Jajca na tygliku. Ja, ja, no i przodzi walentynki, a nieskorzej, kiej sie już człowiek, znaczy sie chop, na isto ôtuchnie, przińdzie do sia, to może być i tak, jak we tym wicu. Na ônczas, kej baba rychtuje tymu swojymu chopowi śniŏdanie, zecaj, szpigelajery, tyn chop nŏgle wlŏz do kuchni i gŏdŏ do swojij babeczki: Ôpaternie, ôpaternie, o, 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 dej pozōr. Dociep deczko masła. Ô mōj ty <clears throat> Bożyczku, warzisz tela narŏz, za tela. Hebnij te jajca, hebnij te jajca, terŏzki je hebnij, potrza jeszcze wiyncyj masła. Ô mōj ty Bożyczku, kaj terŏzki znojdymy wiyncyj masła? Dej pozōr, dej pozōr, zarŏzki ci sie te jajca przichycōm. Ôstrożnie, ôstrożnie, pedziołech, ôstrożnie. Ty to nigdy mie niy suchŏsz, jak warzisz, nigdy. Hebnij je, hebnij zarŏzki te jajca, aboś ty ôgupła, sfiksowałaś do imyntu. Piere ci na dekel, a niy przepōmnij te jajca posolić. Wiysz, iże zawdy przepōminŏsz jajca posolić. Posōl je, a zarŏzki. Sōl, babo, sōl! Babeczka tak filuje na tego swojigo chopa, wyblyszczŏ gały i rzōndzi: Chopie, co ze cia, co cie chyciło? Ipty sie robisz, miynisz, co niy miarkuja, jak sie patrzy, zecaj! Na to chop już zmiyrnie i po lekutku ôdrzykŏ: <laughs> Niy, jŏ ino ci chcioł pokŏzać, jak to wyglōndŏ, kej jŏ lynkieruja naszym autokym, a ty siedzisz wedle mie.